Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dobrze, że tu jesteście. I tak jak, jak, jak Łukasz, lider nasz, powiedział, jesteśmy w wieczerniku. To jest bardzo ważne miejsce. I w wieczerniku dokonało się bardzo, bardzo wiele. I ten, ten tekst, który przed chwilą słyszeliśmy, który też znamy z liturgii, bo nie tak dawno, przecież w niedzielę właściwie, on był tekstem liturgicznym, Ewangelią czytaną w kościołach naszych. To całe to wydarzenie dokonuje się właśnie w wieczerniku i myślę, że jeszcze, jeszcze gdzieś nawet z liturgii też pamiętamy te rozważania, które w ramach homilii były na ten temat. Dlaczego, dlaczego ten tekst na początek tych naszych spotkań? Bo chcemy się spotykać w wieczerniku. Dlaczego? Bo my chcemy pójść śladami apostołów, którzy w dniu Pięćdziesiątnicy przeżyli to wydarzenie niezwykłe, wydarzenie, które ich otwarło, które pootwierało w nich całe mnóstwo pozamykanych drzwi i w ich umysłach, i w ich woli zadecydowało o tym, że oni wyszli na zewnątrz, otrzymali Ducha Świętego, można powiedzieć, zostali Bogiem wypełnieni tak, jak to było możliwe i dane im w tamtym momencie. I to jest wydarzenie, które jest potrzebne każdemu z nas i bez Ducha Świętego nie jesteśmy zdolni uwielbiać Pana Jezusa, nie jesteśmy zdolni nazwać Go naszym Panem i Zbawicielem. Bez Ducha Świętego nie ma chrześcijaństwa. Nie ma chrześcijaństwa. Bez Ducha Świętego Ewangelia nigdy nie wyszłaby w świat z Jerozolimy.
I żeby tak mogło się stać, żebyśmy mogli też doświadczyć, to chcemy się w tym wieczerniku naszym co te dwa tygodnie tutaj spotykać, żeby, żeby prosić też o Ducha Świętego, żeby spotykać się razem na modlitwie, na modlitwie też, której dzisiaj świat bardzo potrzebuje. Potrzebne są dzisiaj wspólnoty, które się modlą, przede wszystkim modlą się, bo tylko tam, gdzie wspólnota zbiera się w imię Jezusa Chrystusa i gdzie wspólnota się modli, tam przychodzi Bóg, tam przychodzi Duch Święty i, i tam przez te wspólnoty, żywe wspólnoty, wspólnoty modlące się, może Duch Święty zstępować na ziemię i działać w tym świecie. W świecie, którym doświadczamy dzisiaj bardzo wiele bólu i, i, i doświadczamy też wielu ciemności. Dlatego też ważne jest to. I spotykamy się pierwszego dnia tygodnia. Otóż pierwszy dzień tygodnia to jest niedziela, chociaż wieczór. Się tak zastanawiam. Wieczór to już właściwie po zachodzie słońca, a zatem to byłby już nawet poniedziałek, według żydowskiego kalendarza. Natomiast y, spróbujmy sobie y, pewną sytuację, która się, y, która ma miejsce, y, przybliżyć. Pierwszy raz do wieczernika trafiają apostołowie wtedy, kiedy Jezus posyła: idźcie, przygotujcie Paschę. Idźcie do znanego nam człowieka. Najprawdopodobniej on już, ten człowiek, właściciel wieczernika, był im znany, niewykluczone, że już tam kiedyś byli. Natomiast przygotowują tam Paschę i przygotowują miejsce, w którym dzieje się coś, co oni bardzo mocno wszyscy przeżyli. My sobie tego nie uświadamiamy może za bardzo, ale wieczernik, kiedy jest ta ostatnia wieczerza, kiedy jest Pascha, najpierw jest Pascha, całe to wydarzenie, które dla każdego Żyda jest czymś najistotniejszym. Serce im bije ogromnie, bo to jest na pamiątkę wyjścia z Egiptu. Tam kumuluje się ogromna ilość tajemnic, ogromna ilość przeżyć. I to jest wydarzenie, które jest początkiem w ogóle ich tożsamości jako narodu. I w tym miejscu oni, i oni spotykają się na przeżyciu Paschy. Dla nich z żydow-, żydowskiego punktu widzenia bardzo istotnego momentu. Natomiast później dokonuje się coś, co bardzo emocjonalnie przeżywają, co mianowicie y, Ten moment, kiedy Jezus podnosi po raz czwarty kielich do góry, kiedy mówi: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało, to jest moja krew. Jezus przeżywa ten czas. Tam pamiętacie z Ewangelii, kiedy Jezus jeszcze przed początkiem mówi: bardzo pragnąłem, bardzo gorąco pragnąłem z wami przeżyć tę Paschę. On pragnął, jest w nim pragnienie. To jest dla Jezusa, jest to wydarzenie, które On też przeżywa emocjonalnie bardzo mocno. Dlaczego? Bo o ile apostołowie do końca nie zdają sobie sprawy z tego, co się dzieje, Jezus świetnie wie, co się dzieje i ma świadomość tego, że już za chwilę On odłączy się od tych swoich przyjaciół, On idzie na męczarnię i śmierć, której się boi, jako człowiek w swojej ludzkiej naturze. I to mówi, że już więcej nie będę pił, aż się to wszystko dokona i stanie później. I tam są też, i, i tam są z nim apostołowie, którzy mają świadomość wyjątkowej chwili, że coś się dzieje, nawet jeżeli oni tego nie pojmują, co tak naprawdę się działo, to my wiemy. Tam jest ustanowienie Eucharystii i kapłaństwa w wieczerniku. Nie tylko, nie tylko, zaraz do tego dojdziemy. Natomiast oni to później zreflektują, natomiast w tamtym momencie na pewno to przeżywają. Widzą też podniosły nastrój. Przypomnijcie sobie ten moment, kiedy jest, kiedy jest ta, ten dialog z Judaszem, kiedy Piotr prosi Jana, czyli tego takiego pupila ich, bo to jest najmłodszy, to jest chłopak, który jest na graniczu dzieci, bycia dzieckiem a dorosłym. Naście lat ma, ma Jan Apostoł, dwanaście czy trzynaście lat w tym momencie. I, i, i Piotr podpuszcza, zapytaj, o kogo chodzi. Dlaczego? To pokazuje, że oni mają to wyczucie pewnej podniosłości, że coś się dzieje i ja nawet nie mam odwagi. Ten Piotr, który najpierw chlapie jęzorem, a potem myśli, najpierw okazuje się, że w tym momencie nie ma odwagi, że wie, że coś się dzieje. I ja dlaczego na to zwracam uwagę? Bo teraz zobaczcie, ta podniosłość tego wydarzenia sprawia, że oni z tym wieczernikiem muszą kojarzyć wielkie wydarzenie. Coś się wydarzyło w tym miejscu, konkretnie w tym fizycznym miejscu. Coś się wydarzyło wielkiego. Myśmy się tu ostatni raz z Jezusem widzieli w taki sposób. Bo już po wieczerniku, pamiętacie Wielki Czwartek, oni wychodzą, oni jeszcze są razem, tak? Idą do ogrodu oliwnego, ale tam w ogrodzie oliwnym, tam już jest inny nastrój, tam jest już nastrój trwogi.
Tam już Jezus jest też inny. On idzie na bok, modli się pełen tak, takiego ludzkiego lęku i przerażenia. On już jest osobno trochę, tam już apostołowie są zmęczeni, oni posnęli. I natomiast ostatni raz w taki sposób, w blasku światła, w taki uroczysty sposób widzą się w wieczerniku. I teraz mamy to wydarzenie. Rano były kobiety u grobu, w grobie. Pusty grób, narobiły szumu, zamieszania, rwetes się zrobił, nie ma, nie ma Jezusa. Mało tego, one twierdzą, widziałyśmy Go. No widziałam Go, rozmawiałam z Nim. Oczywiście nie dają wiary. Pamiętacie, biegną do tego grobu Piotr i Jan. Tam jest powiedziane, Jan uwierzył. Jan uwierzył. A Piotr? Nie jest powiedziane, że uwierzył. Jan uwierzył, zobaczył i uwierzył. W Piotrze mogło być całe mnóstwo różnych emocji. Dlaczego? Bo Piotr w tym momencie ma na świeżo w pamięci zdradziłem, nie? Zaparłem się. Więc on inaczej to będzie przeżywał. I co się działo od godzin porannych do wieczora? Nie wiemy. Możemy się domyślać, że jest ogromny ruch pomiędzy uczniami, że jedni drugim donoszą, że coś się dzieje. Ale w pewnym momencie oni wracają do wieczernika. Oni idą do tego miejsca, w którym coś się wydarzyło niezwykłego, w którym dokonało się coś, co bardzo wszyscy przeżyli. Oni wracają jak gdyby do ostatniego momentu, w którym był ten najbardziej podniosła chwila, kiedy przeżywali święto, kiedy byli razem. Można się domyślać, co się tam dzieje, jakie są między nimi rozmowy. No bo przylatują kolejni zdawać relacje. Przypominacie sobie, przecież ten wieczór to jest, to będzie po tym, po tym, ale przy, przybiegło tych dwóch, Kleofas i, i ten drugi, co szli do Emaus. Widzieliśmy Pana po tym wydarzeniu, które teraz, o którym teraz czytamy czy rozmawiamy, oni przylatują. Być może przylatywali też inni wcześniej, którzy opowiadali różne rzeczy. I, i jest, i oni się jeszcze dodatkowo pozamykali się. Czyli oni się boją. Boją się, że m- mogą przyjść Żydzi. Dlaczego nie poszli do Ogrodu Oliwnego i tam się nie spotkali poza miastem, skoro się bali? Bo bali się Żydów. Nie poszli do Ogrodu Oliwnego z prostego powodu.
Dlatego, że arcykapłani, faryzeusze wiedzieli już gdzie. Wiedzieli już, gdzie zwykle apostołowie z Jezusem się spotykali. Bo oni już to z miejsca znali, bo Judasz ich tam, do, Judasz ich tam doprowadził, nie? No to gdzie mogli się jeszcze spotkać? W kupie. No to poszli do tego miejsca właśnie, do wieczernika. I, yy, i tam na pewno, na pewno się też modlą. I przychodzi do nich Jezus, stanął pośrodku, wszedł między nich, przyszedł mimo drzwi zamkniętych. Do ludzi, w których jest burza emocji, są wątpliwości, są świeże wspomnienia. A ja uciekłem, a ja się zaparłem, a ja zdradziłem. Z Jezus zmartwychwstał. Kobiety go widziały. Jak to możliwe? Co to się stało? A pamiętacie? Przecież on kiedyś coś takiego mówił. Tego typu rozmowy mogły się dziać. I nagle dzieje się coś zdumiewającego. Jak, jak mogli zareagować? Co musiało być w oczach tych apostołów, kiedy widzą, Jezus jest, przyszedł, ale jak? Przecież drzwi są zamknięte, bo się boją. Jezus mówi, pokój wam, pokój wam. Nie robi wyrzutów. Chłopy, daliście plamę. Nie stanęliście na wysokości zadania. Zawiodłem się na was. Niczego takiego nie mówi do nich. W ogóle nigdy do nich czegoś takiego nie powiedział. Ale mówi, pokój wam. Słuchajcie, coś musiało być w tych słowach niezwykłego, bo tam jest powiedziane, bardzo się uradowali. Jezus przychodząc do nich nie sprawiał wrażenia kogoś, kto chce im zrobić wyrzuty, kto ma do nich jakiekolwiek pretensje. Kiedy On przychodzi, to oni się rozradowali. I tam jest, tchnął na nich i mówi, weźmijcie Ducha Świętego. Słuchajcie, jak sobie to medytowałem wcześniej jeszcze tam, to miałem, tak, miałem takie wrażenie, że, że Pan Jezus, kiedy przychodził, proszę mi wybaczyć teraz to, co powiem, ale to było takie moje wrażenie, że Pan Jezus jest trochę jak takie niecierpliwe małe dziecko, które nie wytrzymało, tylko już leci szybko, kiedy jeszcze nie jest czas na to, ale już leci, żeby się pochwalić. Dlaczego? No bo to nie jest dzień Pięćdziesiątnicy. Duch Święty przyjdzie za pięćdziesiąt dni. No przecież Pan Bóg o tym wie. Taki jest plan. A on już tutaj przyleciał z tym Duchem Świętym.
Ale dlaczego to jest możliwe? Dlaczego tak się dzieje? A dlatego tak się <laughs> dzieje, że Jezus przychodzi do nich z, od razu z owocami zbawienia. Z owocami zbawienia. To jest tak, drzewo dojrzało, czy owoce na drzewie dojrzały i już leci, zrywa i macie, jest gotowe. Nie czekamy. To jest od razu już, zaraz. Jaki to jest owoc? Jezus o tym mówi. Mówi o tym. Komu odpuścicie, grzechy są odpuszczone. W ogóle nie bawi się żadne, w żadne propedeutyki teologii, żadne wstępy do teologii, tylko mówi od razu, odpuszczacie, grzechy są odpuszczone, zatrzymujcie, są zatrzymane w niebie. Od razu przylatuje, możecie rozgrzeszać. Grzech przestał zwyciężać. Ja jestem zwycięzcą. I teraz, jeżeli ktokolwiek z was zechce zrzucić z siebie ciężar zła, grzechu, to może się to dokonać. Bo to jest owoc zbawienia, który przed chwilą wypracowałem i lecę do was w te pędy, żeby wam powiedzieć, udało się, wszystko jest ok, zakończyło się, dzieło zbawienia się dokonało. Jezus przychodzi z tymi owocami i od razu im to daje. I to jest, i tu jest ogromna radość. Spróbujcie sobie to wyobrazić, jak się zmienia wtedy w wieczerniku klimat. Od razu. Ale tam są jeszcze jedne słowa, na które chciałem zwrócić uwagę, bo tam jest powiedziane, Jezus mówi tak, tchnął na nich, dał im od razu Ducha Świętego, bo to jest moment, i tu, <laughs> to jest moment ustanowienia sakramentu pokuty. To jest kolejny sakrament, który jest w wieczerniku. Nie, nie, nie ostatni, bo jeszcze będzie bierzmowanie za kilkadziesiąt dni. To możemy powiedzieć cztery sakramenty, które tam mają źródło w wieczerniku. Eucharystia, kapłaństwo, sakrament pokuty i bierzmowanie. I od razu, i, i tu jest radość. Ale wiecie co? Szczególnie moją uwagę przykuło, jak, jak Jezus mówi tak. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Jak mnie Ojciec posłał, tak samo ja posyłam was. Co to znaczy? Bo myślę, że wiecie, jest to coś wstrząsającego. Bo co to znaczy, jak mnie Ojciec posłał? To nie jest tak, że oni sobie siedzieli przy stole i tata powiedział: synek, szósta rano, poniedziałek, wstawaj do roboty, posyłam cię, yy, musisz zrobić to, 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 to załatwić. Ludzie, ale mi się nie chce, żebym posłał. No dobra, idę, kazałeś, to idę.
Nie. Posłał, Ojciec posyła, nie jest to w takim znaczeniu, masz to zrobić. Nie. To jest wola Ojca i Syna. To jest wola Ojca i Syna. I do czego posyła Ojciec Syna? Ratuj mi tych ludzi, te nasze dzieci. Ratuj nasze dzieci. Tak jak zaplanowałeś, mój synu, i tak jak ja zaplanowałem, tak jak mieliśmy to w naszych planach, dokonaj tego, czego chcesz dokonać, czyli dzieła zbawienia. I Jezus potem o tym mówi gdzieś tam, przypomnijcie sobie te słowa, jak bardzo pragnę, żeby ten chrzest już nastąpił. Jezus, jest taki moment, kiedy On mówi o ogromnym pragnieniu tego, po co przyszedł. Żeby mógł wypełnić swoją misję zbawienia świata, przyjęcia krzyża. Jest w nim ogromne pragnienie. I teraz Ojciec, znaczy Jezus mówi tak, to, co było między mną a Ojcem, niech się teraz dokona między mną a wami. Czujecie to? Ja, dla mnie to jest coś szokującego, bo tu jest niesamowita wiara Boga w nas. Jest wiara Boga w ciebie. Bóg w ciebie wierzy. Tak jak Ojciec wierzy w Syna. Jak Bóg Ojciec wierzy w Syna Jezusa. I to jest zaproszenie, zrób to, co myśmy zaplanowali. Ratuj te nasze dzieci, mówi do apostołów Jezus. To, co jest między mną a moim Ojcem, niech będzie między wami a mną. To znaczy, wy też miejcie taką wolę, jaką mam ja, żeby zbawiać świat. Niech to w was też będzie tak, jak jest we mnie i w Ojcu. Idźcie ratować. Ma, możecie, wy możecie mieć swój współudział w dziele zbawiania świata. I pomimo waszych, jakby to powiedzieć, tego, że nie dorastacie do tego, tak? No przed chwilką apostołowie zdradzili. To jest wiara Syna w nas, że możemy to zrobić. Że możemy to zrobić. Że możemy współpracować z Jezusem w dziele zbawiania świata. I narzędzie od razu jest gotowe. Tym narzędziem jest, jest Odpuszczenie grzechów, przebaczenie. To jest to dzieło zbawienia, którego Jezus dokonał, dzięki czemu my możemy zrzucać z siebie ciężar zła i grzechów. Zresztą nie tylko to, bo to jest cały, jakby powiedzieć, cały arsenał tych duchowych skarbów i tej duchowej broni. Bo Jezus mówi to do kogo? Mówi to do tych, których On przygotowywał. Ale teraz ich przygotowuje jeszcze w sposób wyjątkowy, bo przekazuje dar, który jest największy, Ducha Świętego. Bo jeżeli Syn Boży, Jezus, tak, idzie od Ojca zbawić świat, to idzie w Duchu Świętym. Przypomnijcie sobie, żeby, żebyśmy to mieli jakby unaocznione, to dlatego dokonało się to wydarzenie w rzece Jordan, kiedy Jezus przyjmuje chrzest i został namaszczony Duchem Świętym. To nie dlatego, że wcześniej w Jezusie nie było Ducha Świętego. Nie. To jest znak dla nas po to, żebyśmy mogli to sobie nie, nie tylko na słowo, ale żebyśmy to zobaczyli, że tak jest. I w tym samym duchu, co Jezus, mamy iść, żeby kontynuować dzieło i mieć udział w tym dziele, którego dokonał Jezus Chrystus. Żeby mieć udział w dziele zbawienia świata. Dlatego tchnął, dał je im od razu Ducha Świętego. Odpuszczajcie grzechy. Jak będzie trzeba zatrzymać, w niebie są zatrzymane. Ale odpuszczajcie w niebie, będą im odpuszczone. To jest zaufanie Boga w stosunku do człowieka. I to się dokonuje właśnie w wieczerniku. W wieczerniku, w którym oni przychodzą, oni są po pierwsze, oni tam są razem. I oni nie są tam jacyś, wiecie, oni tam przychodzą tacy, jacy są. I z wątpliwościami, i z jakimiś nadziejami, i z niepewnością, w całej tej burzy emocjonalnej, która mogła się wtedy dokonywać w nich, tak? Tacy, jacy są. Tacy, jacy są. Przychodzą. Ale właśnie to jest ważne i to jest wielkie. Przychodzą. I gdzie przychodzą? Przychodzą do tego miejsca, gdzie dokonało się to coś niezwykłego. Oni przychodzą do wieczernika, gdzie jest, ten, można powiedzieć, ten akt ustanowienia Eucharystii. To też jest istotne. Ten związek z Eucharystią.
I tak będą się spotykać przez następne dni. Będą już spotykać się pewnie już w innym nastroju. Może jeszcze jest, jest w nich lęk. Jeszcze nie są zdolni. Mają wątpliwości. Ale będą się spotykać, żeby się modlić, żeby rozważać i zastanawiać się, co to się dokonało. Jeszcze będzie dużo się działo, bo jeszcze nie ma Tomasza. Jest ich tam dziesięciu apostołów. Jest mowa o uczniach, ale apostołów na pewno było dziesięciu. Nie wiadomo, dlaczego Tomasza nie było. Może Tomasz z nich, przepraszam za dygresję teraz, taka, może Tomasz był najodważniejszy z nich. Bo my mówimy, że to jest ten niewierny. Nie wiem, czy nie byłoby dobrze czasami powiedzieć ten najodważniejszy. Dlaczego? Bo ta dziesiątka była pozamykana z obawy przed Żydami. To znaczy, że Tomasz nie obawiał się Żydów, jak łaził po mieście? Może, nie wiem. Natomiast, yy, natomiast to się dzieje w wieczerniku. W wieczerniku otrzymują ten najwspanialszy dar i otrzymują coś niezwykłego. Pomimo tego, że oni spotykają się z takim przeświadczeniem, bo musi to w nich być, w tym Piotrze, który ma świadomość, zaparłem się, pewnie łzy jeszcze nie, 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 nie obeschły mu na, na policzkach, zobaczył, jak Jezus w nich wierzy. I do tych wszystkich, którzy się pouciekali, nie zdali tego egzaminu, Jezus mówi tak, a ja w was wierzę i możecie mieć udział w dziele zbawienia świata. I ja wam daję najcenniejszy dar, jaki mogę dać. Ducha, to jest osoba. To jest osoba. Ducha, w którym ja działałem i działam na ziemi. Amen.